Jesteśmy dzisiaj na Gromdzie sześć, ale chciałbym porozmawiać o tym, co się wydarzyło us- ostatnio e, w twojej walce. Już przeanalizowana dogłębnie?
Przeanalizowane, no co się stało? No wyszłam na pięćdziesiąt procent, nie mam do nikogo pretensji, wyszłam z własnej woli, nie, nie byli mi w stanie przetłumaczyć lekarze, że to się nie może udać. E, doznałam trzy tygodnie przed walką urazu zwichnięcia rzepki i miałam kompresyjne złamanie kłykcia kości udowej. Do tej pory walczę, wiesz, żeby wrócić do pełnego zdrowia, bo kolano się masakrycznie długo goi. Wyszłam z tej walki bez żadnej większej kontuzji, oprócz wybicia palca, małego palca u nogi. E, oczywiście gratuluję mojej rywalce. No wiesz, w sporcie trzeba mieć też szczęście. Ja, mnie to szczęście opuściło, ona wykorzystała swoją szansę. Mam nadzieję, że dojdzie do rewanżu w przyszłym roku. Ja jestem w stanie nawet zrobić sześćdziesiąt jeden kilogramów, e, no bo wiadomo, mi bardziej teraz zależy na rewanżu niż, niż mojej rywalce. Jak będzie wola ludu, rywalka się zgodzi, organizatorzy to stworzą, e, zorganizują, to czemu nie? To zróbmy rewanż.
No właśnie miałem zapytać, czy to nie była jednorazowa, czy, czy to nie była jednorazowa wycieczka do M M A, ale już wiem, że nie. To teraz y, już y, z tą wiedzą i z tym doświadczeniem, co byś zmieniła w swoich przygotowaniach?
Nie, bo nie sparowałabym z chłopakiem cięższym od siebie, bo wiadomo, że ja trenowałam do tej walki miesiąc, potem oczywiście na rehabilitacji wracałam do zdrowia i, e, w stójce by mi się pewnie nic nie stało, a tutaj, ponieważ nie umiałam za dużo w stójce, po miesiącu to wiesz, stanęłam sztywno na nodze, ktoś mnie chciał przewrócić i to kolano po prostu poszło. Więc na pewno zmienię w swoich przygotowaniach to, że nie mogę sparować, e, wiesz, z chłopakami dużo od siebie cięższymi, to powinny być sparingi z dziewczynami w podobnej wadze.
No, czyli, ale mm, parter to będzie element, na który najbardziej, najmocniej postawisz.
Tak, o to pytasz? No oczywiście, że tak, muszę, y, uczyć się parteru, <laughs> bo jeszcze go nie umiem, więc to jest na pewno taki mój słaby punkt. No a w stójce, no to wiesz, ym, w tej walce tak, nie mogłam kopać, tam by się przydało kolanko, nie chodziłam na nogach tak jak zawsze, więc no tam zabrakło absolutnie, absolutnie stójki. E, więc stójkę będę, wiesz, będę sobie szlifować, bo na początku przygotowania oczywiście powracałam do kopnięć, bo kiedyś, e, walczyłam w kickboxingu, ale na pewno, e, cała energia na parter.
Mówisz o rewanżu, ale będziesz to mieszać z boksem?
Tak, jak najbardziej. E, w boksie chciałabym walczyć oczywiście już tylko o Mistrzostwo Świata, nawet w wyższej kategorii, nie tylko w superpiórkowej, chociaż moja rywalka główna z mojej superpiórkowej, Terry Harper, do, do tej walki miało dojść i była taka szansa. Ona ma kilka pasów mistrzowskich, ona doznała, e, też bardzo poważnej kontuzji, drugi raz miała operację ręki. Więc zobaczymy, co się zadzieje w przyszłym roku. Jeśli taka oferta się pojawi, to jak najbardziej fokus na, na boks, em, a tutaj, wiesz, to jest też fan, em, sprawdzanie się w nowej dyscyplinie sportowej, bo to jest zupełnie co innego, to jest parter, e, obalenia, więc dla mnie to jest, e, fajna przygoda.
No i zupełnie co innego też jest tutaj dzisiaj na Gromdzie sześć. Ty się czujesz tutaj chyba trochę jak w domu już.
Czuję się jak w domu, ale sobie zabrałam pierwszy raz przyjaciółkę.
I bardzo jej się to podoba. Wiesz, nokauty. Widziałyśmy walkę, w której em, taki nagle był zwrot, nagły zwrot akcji. Chłopak, który wygrywał, dostał jakiegoś e, takiego zamachowego sierpa i padł. Więc e, brutalne nokauty, super reagująca publiczność i czekam oczywiście e, na um, Zadymę i Wasyla. Jeśli mnie zapytasz, kto jest dla mnie faworytem, nie wiem. Natomiast no wiadomo, że chciałabym, żeby tutaj boks się lepiej zaprezentował, żeby, e, żeby Zadyma się pokazał z dobrej e, strony, ale liczę na dobry pojedynek i życzę e, szczęścia em, tym dwóm zawodnikom. No niech wygra lepszy.
Tego sobie wszyscy życzmy. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam.